Trudna psiakrew sprawa, ożenek, żeby to było w porządku i tamto. Nie takie to u diabła łatwe, jak powiadają.
No tak. Ciociu, sukienka nieuprasowana.
Lecę, bo mnie zaraz.
Ale tam muszą być innego.
Następne dzwonki, nie? Jeszcze.
Nie,
Stop. Cały świat przewędrujesz, a takiej nie znajdziesz.
Namyślę się jeszcze, rozważę, przyjść pojutrze.
Co ty robisz? Co ty robisz? Czy podkolesny chce się...
Jeszcze by miał nie chcieć. Bóg mu szczęście zsyła.
No proszę cię, spójrz tylko na siebie. Czym teraz jesteś? Niczym. Po co żyjesz? Spójrz w lustro, co tam widzisz? Głupia twarz, nic więcej.
Na pewno nie on. Założę się, że nie on. Nie sprzeczaj się, Agafia. Włosy te same, nie ma innego króla żołędnego. A właśnie, że nie, ciociu. Król żołędny oznacza go szlachcica.
Owszem, owszem, poczekamy. Ale żeby niezbyt długo. Na chwilę tylko wyskoczyłem z departamentu.
Dziękuję, kochanie. O, zobacz jeszcze, czy tam pajączek nie łazi. A z tyłu nic nie ma? O, dziękuję. No i teraz muszę...
Jeszcze odwinąłeś portfel dnia.
No i tak to się zdarza. Wszyscy, cała nasza trzecia eskadra.
Co?
Wszyscy oficerowie i marynarze mieli najdziwniejsze nazwiska.
Osadzę go.
No i teraz. Ale nie chowajmy się za krzesło. Przed dekorację.
Powiadam pani, cudowny człowiek. Udoskonalił swój wydział w departamencie. Bajeczny człowiek. Zostawiam obie strony w miłym towarzystwie. Do widzenia. Śmiało, śmiało.
Ale nie pali się, daj mi co najmniej miesiąc czasu.
Miesiąc?
Naturalnie.
Toś ty chyba zwariował.
Mniej niż miesiąc nie można.
Człowieku, przecież obiad weselny już zamówiony.